No, jak tu można zauważyć, oczywiście forma może lekko osłabła. Też oczywiście, no, jak pewnie większość atletów, nie obeszło się bez jakichś dolegliwości bólowych i to może też trochę pokrzyżowało tutaj rytm, złapanie rytmu jakiegokolwiek przez ostatnie treningi. No, liczyłem na trochę lepszy wynik. No, mam nadzieję, że <laughs> już na przyszły rok będzie naprawdę bieganie na poziomie i tak w granicach tej życiówki ciągłe bieganie. Może rzeczywiście trochę już w tych nogach było, może to rzeczywiście już takie zmęczenie, ale no powiedzmy sobie szczerze, no, nie celowaliśmy tutaj raczej w Mistrzostwa Świata z trenerem, raczej w te Mistrzostwa Polski celowaliśmy, a Kopernikus trochę obrócił tą sprawę i inaczej tutaj wszystko musiało się potoczyć. Buty zepsute. <laughs> No to mi najbardziej dokuczało. A tak to nie, to w sumie dobrze się czułem. Myślę, że bloki reakcją też wyszły dobrze według mnie. No to tak na nawet nie pierwszy rzut oka, tylko po prostu takie przeczucie mam, że były dobre, a gorsza później część dystansu była i to właściwie tyle.